Witajcie, zapraszam do rozkładów na listopad. Baran, Lew, Strzelec. Taka kolejność. Pamiętamy oczywiście, rozkłady są ogólne, więc nie wszystko, nie dla wszystkich. Jeśli z kimś nie rezonuje, nie czuje tego od początku, nie bierze. Karty nie są wyrocznią, przypominam, mówimy o energii. Rozkłady o niczym nie przesądzają. Na wszystko macie wpływ w swoim życiu, nie zapominajcie o tym nigdy. Okej, zaczęłam od barana. Co dla Was na te najbliższe tygodnie? Co macie usłyszeć? Miłość, relacje, związki, te sprawy. Lecimy z tym. Ja mam tutaj tak romantycznie. Piękne są te świece, pewnie na filmiku troszkę to inaczej widać będzie, ale mnie jest przyjemnie. Okej, co dla Was? Ulala, ale się narobiło. Co ja teraz zrobię? Wstaję nieruchomo, myślę, analizuję. Co począć? Była sobie randeczka. Jest spotkanie, jest przyjemnie, jest miło. I po tym spotkaniu to ja dopiero odczuwam skutki tego wszystkiego. Jakże miło. Ale jak dalej? Co dalej z tym wszystkim? Przecież ja nie mogę sobie na to pozwolić. Jest pewien zastój. I teraz tak, albo ty masz ten zastój, taki wiesz, zator się robi, zatrzymanie rozwoju pewnej relacji, albo ta osoba, która jest z tobą, bo wbija się dosłownie w szok, co się dzieje. Dlaczego jakoś czuję, że gdzieś mnie zabiera, to porywa, czuję, że odlatuje, a ja nie mogę sobie na to pozwolić. No, niespodziewana miłość, takie głębsze uczucie tutaj, niespodzianka, nowy etap, proszę bardzo, życie syła, szanse na relację bardzo ciepłą, przyjacielską, uczuciową, tam gdzie serce rośnie. Jest miło, lubimy się i coś więcej. I właśnie to coś więcej zaczyna być problematyczne. I człowiek w momencie, kiedy dociera to do niego, kiedy zaczyna czuć w sobie te ciepłoty, te mrowienia, właśnie on sam odczuwa, że weszło głębiej. Jest coś więcej. No to ja z tym wszystkim Dopiero teraz jestem w szoku i nie wiem, co mam zrobić, więc co? Blokuję się, zatrzymuję kontakt z tobą, mówię tobie, że nie mogę, że mam taką sytuację życiową, w której po prostu nie da się. Ja bym chciał gdzieś tam w głębi siebie, ale nie, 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 nie mam narzędzi, nie potrafię, nie mogę wykonać tego ruchu. Staje mu przed oczami całe jego życie, cała sytuacja materialna, komfortowa, praca, codzienność, wszystko w czym jest i tak sobie myśli, to wszystko jest mi znane, ja w tym jestem tak mocno wciągnięty, więc nie dam rady, nie dam rady tutaj się jakby przestawić na coś nowego. No i jest takie zatrzymanie tego wszystkiego. I nie wiadomo, co mamy z tym zrobić. Człowiek potrzebuje sobie pomyśleć, czy to jesteś ty, czy twój partner. Odwracam się od miłości, odwracam się od tych uczuć, od emocji. Ja nie chcę ich słyszeć, ale ja ich czuję. One do mnie mówią, przemawiają do mnie, to we mnie jest, ja słyszę to. No ale to nie mogę. Energie trzecie, za dużo ludzi i teraz czuję niezręczność, źle się czuję fatalnie w tej sytuacji. Chciałbym to jakoś wyprowadzić, ale nie wiem jak, ja w ogóle nie jestem na siłach. Możesz poczuć taki bezruch od tamtej osoby, taką jego niemoc, wiesz, takie jakieś zagubienie, zamknięcie w sobie, nagle taką blokadę na ciebie. I to nie oznacza, że on cię nie kocha, że mu nie zależy. Oznacza, że wpadł jak śliwka w kompot. I zdaje sobie teraz sprawę z konsekwencji, ale przecież komuś tam już coś obiecał. Z kimś jest połączony finansowo, materialnie. Za dużo problemów. Muszę przeliczyć, przekalkulować, ale nie, nie, nie sądzę. Człowiek tak, wiesz, tutaj już wymięka, ulega no, tej codzienności, wszystkim sprawom bytowym, życiowym. A miłość może przejść koło nosa. No ale jeśli czegoś się nie ma siły zrobić, podjąć, to nie da się go zrobić na siłę. No, czegoś tak na przekór swojej wytrzymałości. Więc gdzieś tam jeszcze jest moment na to, żeby przeanalizować to wszystko, ale on pokazuje z takim dosyć dużym przekonaniem, że sobie z tym nie poradzi, że tego nie udźwignie, że nie umie się zachować, nie umie zareagować w tej sytuacji. Przerosło go wszystko. Aniołeczki. Co macie usłyszeć do tego?
Mało prawdopodobne. Coś takiego jest. Może pytałaś o coś. Coś jest mało prawdopodobne. Jest generalnie takie otoczenie ustabilizowane, energia w tobie, wokół ciebie, taka jednostajna. Tutaj nie zanosi się na jakieś burze, grzmoty, akceptacja, odpuszczanie, spokój, taki swobodny przepływ, a jakieś tam ekstrema są mało prawdopodobne, albo coś jeszcze bardziej szczegółowego, czego chciałaś, na co liczyłaś może, czego oczekiwałaś, jest mało prawdopodobne. Tak aniołki tutaj mówią. I nie martwcie się tą sytuacją, jeśli to ktoś się odsuwa od ciebie, ponieważ ten koniec, karty mówią mocno, będzie dla ciebie nowym początkiem, nowym rozdziałem, nową drogą, w której to no spotkasz kogoś i przeżyjesz jakby uczucie i wejdziesz w relację taką, która jest dla ciebie. Widocznie to macie do czegoś sprowokować, z czegoś wybudzić, otrząsnąć, dać do myślenia. A nowa miłość, prawdziwa miłość gdzieś jest przed tobą, więc idź dalej, nie bój się zmiany. Taka jest informacja z kart. Okej, teraz będzie, co będzie? Lew. Co dla lwa, jeśli chodzi o miłość, relacje, związki, co macie usłyszeć? Poproszę na te najbliższe tygodnie. Pan się tutaj zbiera do jakiejś decyzji, a w ogóle czai się do ataku. Ktoś zmierza w twoją stronę. Bratnia dusza. Człowiek ciepły, a wręcz nawet gorący, ognisty, zdecydowany. Jakże on jest zdeterminowany, żeby wyruszyć w tą przygodę, w tą znajomość. Idę na pełnej petardzie do ciebie. Jak ty mi się podobasz, jak ty mnie kręcisz, podniecasz mnie. Ja myślę o tobie, marzę o tobie, patrzę na ciebie, przyglądam się już tobie od jakiegoś czasu i gdzieś tam zerkam, zerkam. Ty pewnie czujesz ten wzrok, tą energię, że ktoś tam siedzi już tam nad tobą energetycznie, ale jeszcze w takiej trochę ciszy, w zachowawczości, bo ma dylemacik. Odezwać się, pokazać się, czy tego nie robić? No, no, no. Taka sytuacja trochę nie wiem.
Troszkę sobie tak pomyślę, jeszcze popatrzę, przeanalizuję to i owo i tak z ukrycia i tu nagle wyskakuje, przychodzi, zaprasza romans gorący, ognisty, połączony z taką, wiesz, emocją, z taką pasją, słodycz serca, przytulenie, wspaniałość. Wnosi ogień, wchodzi na pełnej petardzie do twojego życia, ciebie wybudza, ty pobudzona, namiętność aż tryska. Nie odpuszczę. Tak zdeterminowany mężczyzna, że to jest po prostu jego cel, jego marzenie. On nie ma zamiaru spocząć na laurach, będzie działał, będzie atakował, będzie tutaj pokazywał tą swoją hardość, taki swój temperament ognisty niesamowicie. No, ja tutaj zaraz wyłowię tą swoją owieczkę. Tak na nią tutaj poluję. Ale on nie wie, że za zakrętem tutaj zaraz się zakocha. No, nie wie, nie wie, takiego trochę zgrywa chojraka. Fajny taki wizualnie i w ogóle nie tylko. Jako człowiek i wyglądający, wszystko tutaj jest super. No, tobie się podoba, ty jemu też. No i co? I nagle puk, puk, okaże się, że spotkały się bratnie dusze, które po pewnym momencie poczują, że cudownie jest im razem, ale się fajnie rozmawia. A jak płynie czas, a jak mi jest z tobą dobrze, jak ja lubię z tobą przebywać. Nie do ugaszenia, nie do zatrzymania, nie do wyhamowania. To, co nadchodzi, to, co się tutaj napędza, nakręca, co się zbliża, ja nie odpuszczę. Ja tego nie zostawię. Ja tak bardzo tego chcę, ja tak bardzo tego pragnę. Jest tak, wiesz, jest takie zdecydowanie na maksa. Nie wiem, co by się nie działo. Ja wszystkie pokonam bariery, idę. Idę, biorę to, jestem w tym i żyję. Taki jest cel tej osoby. No, więc na pełnym ogniu tutaj wkracza do twojego życia. Tobie też robi taką tutaj niezłą zawieruchę, ciebie wybudza ze snu. A jaka ty, taka wiesz, taka rozkołysana, rozogniona. Ja nie wiedziałam, że ja mogę taka być. Ja siebie od tej strony nie znałam. No to teraz poznasz, doświadczysz tego na bardzo płomiennym romansie. Fajne to jest. No i co? Za zakrętem się zakochają? Nawet się nie spodziewają? Bardzo możliwe, że będzie nam ze sobą fajnie przebywać, ale zaczynamy ogniście, zdecydowanie i jazda na maksa. No, tak jest, tak ma być, po coś jest ta znajomość z tak wielkim ogniem i pasją. Aniołki, co chcecie dodać? Słóweczko.
Spytaj swoje anioły. No, pogaduszki z aniołeczkami. Jak masz jakieś wątpliwości, prosisz o jakieś informacje, znaki, no to sobie tutaj rozmawiaj, medytuj czy módl się, cokolwiek tam lubicie robić, to więc tam będą odpowiedzi duchowe. Wskazóweczki dla Was. Dobra, idziemy do Strzelca. Co dla Was na najbliższe tygodnie? Jak to wygląda energetycznie w miłości, w relacjach? Co macie usłyszeć? A ustrzelę sobie miłość. Tak, tak, ale fajne karty. Nowa miłość. Nowy ktoś. Fajne to jest, ale tak mi się tak wydaje, że się na to nie zanosi. Tak ja tego się jakoś nie widzę, nie czuję, nie jestem przekonana. Tak gdzieś delikatnie, ostrożnie się poruszam. Ojej, czy to na pewno będzie dla mnie, czy to na pewno ta sceneria? O tak, karty mówią. Czekała pani, czekała. Teraz się pani doczekała. Spełnienie marzenia idzie. Wydawało się, że to jakaś bajeczka, iluzja, że się nie da, bo jest odległość, bo w ogóle jesteście podzieleni, jakieś przeciwności losu, dwa światy, tu on daleko, trzeba przyjechać, trzeba zrobić, ale on jedzie, on robi, on przychodzi. Robi się błogo, robi się cudownie. Zaczynasz nowy rozdział, tak na serio. Choć wydaje ci się początek, że jest taki pod górkę i że no może to jakby nie pyknąć, bo ja widzę przeszkody, ja je czuję, widzę, obserwuję, widzę, co się dzieje, ale karty mówią, troszkę cierpliwości, troszeczkę. Nie wchodź mu na głowę, poczekaj, zobaczysz, wszystko się wyklaruje, dlatego że no jest coś takiego odgórnego tutaj, niesie do was, na was zesłane, wam dane, proszę bardzo. No i ma być taka relacja. Dokąd ona poniesie, się okaże z czasem, ale warto ją zacząć, warto inwestować, starać się, bo jest coś fajnego. I też tutaj pokazuje się, że warto było czekać na kogoś, na coś, bo robi się fajnie, bo robi się błogo. Jakiś taki zasłużony spokój, cisza.
Pomimo, że poruszamy się po wybojach i to też od nas wymaga umiejętności zachowania się, manewrów różnych, takich życiowych, ale przede wszystkim takiej wytrwałości, poruszania się w ciszy, nie rzucania słów na wiatr, nie mówienia zbyt dużo, przemilczenia wielu spraw, takiego wyważania i mądrej ciszy. I jak sobie tak oboje pragną siebie, marzą o sobie i przemierzają ten trudny odcinek w życiu właśnie z takim nastawieniem, że czują coś w sercu, bardzo pragną do siebie dotrzeć i oni sobie pomału, pomału przejdą przez ten niebezpieczny teren, przez jakiś okres niepewności, przez czas, kiedy są oddzieleni od siebie fizycznie i dobijają do tego brzegu razem. I jest tak fajnie. Czują takie spełnienie. No i dalej będą sobie żyć. Zobaczą jak. W każdym bądź razie zanosi się na taki miłosny sukces tej relacji. Pomimo tego, że trochę w oczy tam wieje, ale to damy radę, bo bardzo chcemy, bardzo czujemy, że ta relacja jest w stanie przetrwać czas, który jest dla niej wyzwaniem, który jest również trudny. Aniołeczki, dodajcie coś. W przeciągu roku cudowny stan, błogość, obfitość, wspaniała energia. No, najbliższy czas do roku czasu jest bardzo dobry dla Ciebie. Zmiany, przemiany, ale to, co się będzie działo, zaufaj. Niech się dzieje, niechże ja płynę, będę płynęła ku obfitości, ku szczęściu. Mam wszystko w przeciągu tego roku. Cudownie. Jaka szczęśliwa, uśmiechnięta, spokojna, pełna akceptacja. Nie ma żadnych braków, no, żadnego smuteczku. Spełnienie marzenia i odnalezienie siebie, takie, macie takie umiejscowienie siebie gdzieś tam w odpowiednim czasie, w odpowiedniej sytuacji, z odpowiednią osobą. Po prostu, no, na wszystko przychodzi czas, więc warto poczekać w spokoju i w zaufaniu na to, co jest przeznaczone. No dobrze, fajnie mi było z tymi świeczkami. Też tak się rozmarzyłam przy nich. Przyjemnie tak jest bardzo. No dobrze, trzymajcie się. Pa.